Wznowi grę z autu Christian Maggio, który powiedział, że nie ma wątpliwości. Najlepszym piłkarzem, z jakim występował kiedykolwiek, jest Marek Hamšík. Odrzucił nawet ciekawe nazwiska, a wiemy, że na przestrzeni lat było ich sporo w Neapolu.
Emanuele Giaccherini na pole karne. To było interesujące zagranie. Marek Hamšík zerwał się do piłki, ale troszeczkę późno. Ostatnio fenomenalny gol, zwłaszcza ten, który prawie rozerwał siatkę w Bolonii, czyli znak firmowy Hamšíka, uderzenie z dystansu. Mertens, Mertens, Mertens! Zagrał tę piłkę w centralną część pola karnego, jeszcze strzał i gol! Piotr Zieliński, 50. minuta i Polak zdobywa bramkę na 1-0.
Kto jak nie on? Tak możemy zapytać teraz w kontekście Piotra Zielińskiego, zdecydowanie najlepszego piłkarza Napoli w tym meczu. Posłuchajmy owacji na jego cześć.
Jak mawiają Włosi, fuori classe, Piotr Zieliński, 51. minuta, Napoli prowadzi 1-0, jednak futbol jest sprawiedliwy. Najlepszy piłkarz na boisku zdobył bramkę na 1-0.